Panowie gotowi do skoku stulecia?
Gotowi, tylko musimy się przebrać.
Żeby udawać konduktorów, musimy mieć wą...
Wąskie biodra.
Wątroby ze stali?
Wąsy!
Słuchaj, to jest nasz pociąg. Kroimy pasażerów z biletów i wysiadamy.
No i to jest plan, szefie! Szefie, ale tu wszyscy mają wąsy.
Bogdan, no i co z tego?
Bilet do kontroli.
A ilu was jest?
Dwóch.
To nie dacie rady. Teraz poważnie, to ja poproszę bilet do kontroli.
Co?
Człowieku, nabijam się z ciebie. Tutaj sami swoi.
A.
Przecież wszyscy wiedzą, że znak rozpoznawczy każdego konduktora to wąsy. W ogóle jedziesz z nami do Warszawy?
Po co?
Bo jak wiesz, my konduktorzy jeździmy za darmo. Nasze żony jeżdżą za darmo. Nasze dzieci jeżdżą za darmo. Małżonkowie naszych dzieci jeżdżą za darmo. Rodzice małżonków naszych dzieci jeżdżą za darmo. Rodzeństwo małżonków naszych dzieci.
Jeździ za darmo?
Właśnie nie, ale jedziemy to załatwić.
A gdzie są zwykli pasażerowie?
Nie ma, narzekali, że za drogo. W tyłkach im się poprzewracało. Ostatniego pasażera widziałem jakiś miesiąc temu. Zamiast zwykłego biletu pokazał mi taki w telefonie. Ale go pogoniłem.
Dobrze!
Ej, stary, uwielbiam tą firmę. Tradycja i troska o pracownika przede wszystkim.
Pamiętam, jak teściu proponował mi robotę w P K P.
Trzeba było brać.
Nie polecam też korzystać z W C. Pełno śniegu.
W czerwcu?
No właśnie.